Sponsorem kanału jest firma TTHO Stasiak.
Zapraszam do oglądania i do subskrypcji kanału Cioną po oczach. Warto, dużo ciekawych rzeczy, dużo ciekawych rozmówców i przede wszystkim świetny prowadzący. Pozdrawiam serdecznie.
Sponsorem kanału jest firma Hello Logistics, lider w spedycji krajowej i międzynarodowej.
Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich bardzo serdecznie ze Stadionu Narodowego i od razu przenosimy się na trening reprezentacji Polski na żywo. Jak widzicie, pod czujnym okiem Fernando Santosa. Dzisiaj ten dzień dla reprezentacji Polski jest przede wszystkim pod znakiem pożegnania Jakuba Błaszczykowskiego. Kuba Błaszczykowski, legenda reprezentacji Polski, człowiek, który kojarzy się z największymi sukcesami naszej reprezentacji, ale także z taką, powiedziałbym, historią bardzo trudną, bo przecież też przestrzelonego rzutu karnego w meczu z reprezentacją Portugalii na Euro 2016, gdzie mamy wszyscy znakomite wspomnienia, gdzie generalnie rzecz ujmując przypominamy sobie, że ta droga reprezentacji Polski mogłaby być jeszcze dalsza, która mogła się nawet zakończyć na finale. A tymczasem, jak widzicie, Wojtek Szczęsny w bardzo dobrej dzisiaj formie, dość ciekawy taki, że tak powiem, trening akrobatyczny. Za chwilę zobaczycie takie fajne przebitki z tego wszystkiego, jak trenowali nasi bramkarze. Byliśmy oczywiście na pierwszej takiej części otwartej, jeżeli chodzi o trening reprezentacji Polski. Robert Lewandowski też w doskonałym nastroju, jak widzicie, sporo takich ćwiczeń rozgrzewkowych, popularny dziadek piłkarski. No i teraz myślę, że zobaczycie właśnie takie bardzo ciekawe ćwiczenia, które nasi bramkarze przeprowadzali. Wojtek Szczęsny, Bartek Drągowski i oczywiście trzeci nasz bramkarz. I zobaczcie właśnie takie, powiedziałbym, wypady, no i powiedziałbym takie ściganie się trochę. Tak to wygląda. Przygotowaliśmy dla Was właśnie specjalnie na żywo gorące ujęcia z treningu reprezentacji Polski przed meczem z Niemcami, który zawsze jest dla Polaków ważny, mimo że to jest tylko teoretycznie mecz towarzyski. Subskrybujcie, lajkujcie kanał Cioną po oczach. To tak naprawdę wzbudza ogromne emocje ten mecz. Widać to było też po Kubie Błaszczykowskim na konferencji prasowej. Mamy jego gorące wypowiedzi, które za chwilę dla Was wypuścimy. Wojtek Szczęsny, emanujący spokojem, emanujący jak zwykle luzem na treningu. Widzicie, <laughs> nawet gdzieś pozwala sobie na strzały, uderzenia z dalszej odległości, więc myślę, że to właśnie jest ważne, że ze szczeny bije taka pewność siebie, bije coś fajnego, coś konstruktywnego i myślę, że to tym zaraża też pozostałych reprezentantów kraju. Oczywiście bramkarze mają, jak to zwykle bywa, osobny trening pod wodzą trenera bramkarzy, natomiast pozostali reprezentanci osobno.
Część treningu oczywiście otwarta, część pozostała zamknięta dla przedstawicieli mediów, którzy oczywiście na treningach reprezentacji Polski zawsze zjawiają się w bardzo, bardzo dużej liczbie. Takim trochę minusem, można powiedzieć, tego ustawienia naszych reprezentantów było to, że byli bardzo daleko od operatorów kamer. No szkoda, tutaj zawsze namawiamy Polski Związek Piłki Nożnej, żeby gdzieś ci piłkarze na treningu stali bliżej nas, ale myślę, że też sporo można też dostrzec. Przede wszystkim, tak jak mówię, ulubiony przez piłkarzy naszej reprezentacji dziadek. Zapraszamy do komentowania, do lajkowania, do subskrypcji kanału Cioną po oczach. Będziemy przez całe zgrupowanie z wami, będziemy starali się jak najwięcej wam pokazać tego zgrupowania, właśnie takich materiałów na żywo, materiałów, które będą gorące, materiały, które pokazują, jak bardzo nam zależy na polskiej reprezentacji. Tak jak powiedziałem, Kuba Błaszczykowski dzisiaj niesamowicie wzruszony, niesamowicie przeżywający to, co się dzieje. Użył nawet takiego ciekawego określenia, które wam za chwilę puszczę. Subskrybujcie, lajkujcie kanał Cioną po oczach, który pokazuje naprawdę, bo ja dzisiaj tego Kuby, muszę powiedzieć, nie poznawałem w tym sensie, że był to zawsze człowiek także pewny siebie, przecież wieloletni nasz kapitan. Natomiast no tutaj no muszę powiedzieć, że to było coś niesamowitego, taki może zagubiony to złe słowo, natomiast człowiek, który jest bardzo wzruszony, nawet na spotkaniu z dziennikarzami. Myślę, że za chwilę sami będziecie mogli to zobaczyć na własne oczy, bo wybrałem naprawdę, uważam, taki ciekawy fragment z tego, co mówił nam Kuba Błaszczykowski na konferencji prasowej. Natomiast na samym treningu jeszcze, co chciałem powiedzieć, widać, że piłkarze, pomimo tego, że jest to mecz tylko towarzyski, są bardzo skoncentrowani, bardzo zwarci i bardzo poważnie do tego podchodzą. Tutaj nie było też miejsca na jakieś też specjalne żarty, z tego co widziałem, więc jest pełna mobilizacja i to też właśnie można sobie zadać pytanie, czy to dobrze, czy źle przed tak ważnym meczem z Niemcami. Sam też Fernando Santos przecież mówił wielokrotnie, że on tak naprawdę wolałby grać, tak dawał do zrozumienia, z przeciwnikiem trochę słabszym aniżeli Niemcy, natomiast no tak, taki, a nie inny przeciwnik był godny według Polskiego Związku Piłki Nożnej, by pożegnać Kubę Błaszczykowskiego. Ja myślę, że nie dałem rady, nie zdążyłem zadać tego pytania Kubie, natomiast myślę, że trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, czy to pokolenie Kuby Błaszczykowskiego do końca się spełniło w reprezentacji. Co mam na myśli? Oczywiście pokolenie Kamila Glika, Grzegorza Krychowiaka, Kuby Błaszczykowskiego czy Łukasza Piszczka, w tym sensie, że jednak nie skończyło się medalem dużej imprezy. I myślę, że ma to duże znaczenie także dla tej grupy. Gdzieś nawet w wypowiedziach Kuby miałem takie wrażenie, że przebija może nie gorycz, bo to jest złe słowo dla tego wybitnego reprezentanta, ale gdzieś przebija takie Takie określenie, że można było z reprezentacją zrobić coś więcej, że jednak mogło się to skończyć, szczególnie jeżeli chodzi o Euro 2016 medalem. Kochani, za chwilę wrócimy do treningu, ale myślę, że to jest czas, żeby wam pokazać najlepsze fragmenty wypowiedzi moim zdaniem Kuby na gorąco, co mówił do dziennikarzy.
Wybaczcie moje emocje, ale jestem naprawdę, jakbym był w jakimś filmie. Ciężko by mi było wybrać jeden moment, bo tak jak wspomniałem, były momenty dobre, były momenty, w których byliśmy rozczarowani, ale zawsze to są te nasze momenty, żebym miał wybrać jeden, to będzie mi po prostu ciężko.
I drugie pytanie, Kuba. Powiedziałem, że kończy się pewna epoka całkiem poważnie, ale też całkiem żartobliwie.
Twarde. I ustaliliśmy, że jeszcze po dzisiejszym treningu po prostu ustalimy wszystko, jak będzie to miało jutro wyglądać i troszeczkę mam już tych lat, dlatego jeden trening to dla mnie jest naprawdę dużo. Mogłem prowadzić piłkę, to moim marzeniem była reprezentacja i to było marzenie, które udało mi się zrealizować i później i to marzenie pozwoliło mi, żebym po drodze gdzieś się nie zatracił. Myślę, że dla każdego młodego chłopaka z Polski to jest cel numer jeden i dla mnie tak samo było. No i jakby dlatego wygrałem życie, bo też wiem, co po drodze musiałem przejść, żeby dojść do tego miejsca, żebym mógł tutaj dzisiaj z wami siedzieć, żebym mógł odpowiadać na wasze pytania.
Kuba ma pełną świadomość tego, że jego życie było wygrane. To bardzo ważne słowa, które tak naprawdę myślę, że padły z ust Kuby. Kuba wzruszony, Kuba, który naprawdę ma świadomość tego, że jednak coś się skończy, że jednak kończy się pewna epoka, która odchodzi wraz z nim. Ja zapytałem Fernando Santosa przed treningiem reprezentacji Polski, zapytałem o to, czy rzeczywiście dostrzega to, że jednak ma przed sobą niezwykle trudne zadanie. Dlaczego niezwykle trudne zadanie? Otóż ma to trudne zadanie przed sobą, dlatego że musi jednak zmienić ten kręgosłup kadry. To zawsze jest trudna operacja. Weźmy też pod uwagę, że coraz starszy jest też Robert Lewandowski. Zawsze jest pytanie o zastępowalność poszczególnych piłkarzy. Oczywiście życie nie znosi próżni, ale jednak nie wiem jak wy, ale ja też, kochani, mam takie poczucie straty jednak. Straty wynikającej z tego, że Kuba przez kontuzję, moim zdaniem w głównej mierze przez kontuzję, ale także przez takiego zwykłego też piłkarskiego pecha, no jednak zabrakło tego, o czym marzyliśmy, czyli tego medalu właśnie, do którego byliśmy najbliżej chyba podczas Euro 2016, bo jest wiele takich rozważań na ten temat, że gdyby udało się wtedy pokonać reprezentację Portugalii w tych karnych, to może z Walią nie byłoby tak źle, chociaż z drugiej strony w półfinale i gralibyśmy w finale z Francją, a to jest oczywiście gdybanie. Piękna kariera, która się jednak kończy.
Przed nami, co przede wszystkim oznacza moim zdaniem ten mecz z Niemcami? To, bo tutaj Adrian Sawczyk pisze, że przed tak ważnym meczem. Tak, to jest ważny mecz z Niemcami. Dlaczego? Dlatego, że zawsze Polacy jednak sprężają się z takim przeciwnikiem, starają się pokazać z jak najlepszej strony i to jest bardzo ważne także dla własnego samopoczucia, to zwycięstwo z Niemcami, dlatego że zwycięstwo, czy nawet uzyskanie remisu, dlatego że jeżeli my tutaj wyraźnie przegramy jutro, a wciąż jest taka możliwość, no to powiem szczerze, będą takie złe nastroje przed tym meczem z Mołdawią. Przed meczem z Mołdawią, który nie będzie łatwy, przed meczem z Mołdawią, w którym w Mołdawii, w której, przypomnijmy, także punkty stracili między innymi Czesi, więc to nie jest przeciwnik, który się po prostu przed nami położy. Jest z nami Wisła TV, witam cię serdecznie. Ale jedno mogę powiedzieć na pewno, jeżeli chodzi o naszych reprezentantów w kraju, widać w nich pewność siebie. To jest najważniejsze, widać spokój i widać to, że naprawdę chcą tutaj się zaprezentować jak najlepiej. Zresztą sam Santos zapytany o to, o co tak naprawdę gra z Niemcami, chociaż pamiętajmy, że miał wiele wątpliwości odnośnie tego spotkania, czy je rozgrywać, powiedział: nie, no ja gram tutaj jutro o zwycięstwo. Zawsze wychodzę z tego założenia, nawet tutaj przywołał liczbę 640 spotkań w swojej karierze, które zakończył zwycięstwem, więc w jakiś sposób chce też wlać optymizm przed tym meczem w naszą drużynę, aczkolwiek myślę, że patrząc na dyspozycję przede wszystkim naszych obrońców, o ten optymizm może być trochę trudno. Też dziennikarze zapytali dzisiaj Fernando Santosa o to, czy nie martwi go, że trzech naszych rodaków grających w Spezii po prostu spadło ligę niżej we Włoszech, natomiast on mówił, że zupełnie go to nie interesuje, bo skupia się tylko i wyłącznie na reprezentacji. Co jeszcze możemy powiedzieć na temat Fernando Santosa i tego, w jaki sposób podchodzi? Widać, że nie do końca, ja wciąż uważam, że widać, że nie do końca pasuje mu, że to jest aż tak silny przeciwnik przed meczem z Mołdawią i rzeczywiście patrząc z takiego stricte szkoleniowego punktu widzenia, może warto byłoby, żebyśmy ten mecz zagrali z przeciwnikiem, który może gdzieś w jakiś sposób przypomina Mołdawię, ale z drugiej strony no to zawsze jest takie pytanie o to, w jaki sposób żegnać legendy, a jednak legendy powinno się teoretycznie żegnać właśnie z jakimś mocnym rywalem przy pełnym stadionie. Ważna informacja jeszcze z dzisiejszego treningu i z dzisiejszej konferencji. Oczywiście to Kuba Błaszczykowski wyjdzie z opaską kapitana na to spotkanie, więc będzie to takie naprawdę symboliczne. Kilka Naprawdę istotnych meczów w roli kapitana Kuba rozegrał i tak symbolicznie także zakończy karierę reprezentacyjną jako kapitan reprezentacji Polski. Jest to bardzo, bardzo ważne, dlatego że pamiętamy tą całą epopeję, tą walkę o opaskę kapitańską i decyzję też Adama Nawałki, bardzo trudną, o odebraniu opaski kapitana na rzecz Roberta Lewandowskiego, Kubie Błaszczykowskiemu, więc jakby pamiętamy te wszystkie rozterki, które były związane z Kubą Błaszczykowskim, z jego właśnie kapitanatem, że tak powiem, w reprezentacji. No mnóstwo też i dołków, no bo trzeba też pamiętać tą słynną aferę biletową chociażby z Euro 2012. No kilka na pewno znakomitych też takich wystąpień Kuby motywacyjnych, ale też kilka wpadek. No ale to chyba jest normalne podczas, powiedziałbym, takiej długiej też kariery reprezentacyjnej. Z czego przede wszystkim ja Kubę zapamiętam, bo myślę, że to może być ciekawe. No dla mnie przede wszystkim jednak jest ten obrazek wielkiej radości po golu w meczu z Rosją na Euro 2012, ale też cały czas mam jednak w pamięci ten niestrzelony rzut karny z reprezentacją Portugalii. Z reprezentacją Portugalii, która rzeczywiście też świetnie się łączy z kolei z tym meczem, no bo przecież z Niemcami, bo dzisiaj będzie nas prowadził Fernando Santos, a więc ten człowiek, który jednak tak poustawiał Portugalię, że ona w tych rzutach karnych była w stanie nas przejrzeć i Portugalczycy zachowali zimną krew i byli w stanie reprezentację Polski po prostu w tym meczu pokonać, więc jakby też to wszystko się gdzieś łączy. Kuba, ta jego tragedia z tym niestrzelonym karnym i teraz żegna go w roli naszego selekcjonera Fernando Santos. Panowie sobie na konferencji prasowej ładnie podali rękę, podziękowali, jakby więc widać obopólny szacunek pomiędzy Fernando Santosem a Kubą Błaszczykowskim. Ja myślę, że też bardzo ważna jest taka kwestia, że takiego zawodnika jak Kuba Błaszczykowski naprawdę będzie bardzo trudno zastąpić w reprezentacji. Jest to wręcz niemożliwe z uwagi na taką charyzmę, którą miał Kuba. Myślę, że naprawdę dzisiaj, gdybyśmy się tak zastanowili, kto jest tak charyzmatycznym piłkarzem, jeżeli chodzi o reprezentację Polski, to naprawdę długo byśmy musieli się zastanawiać, kto taką charyzmę prezentuje na boisku, a przede wszystkim poza boiskiem, bo jednak to też ma i miało swoje znaczenie. Może Wojtek Szczęsny właśnie, którego oglądacie teraz, może być takim piłkarzem, który Roberta Lewandowskiego, przepraszam, Kuby Błaszczykowskiego pod względem takiej charyzmy, czy pod względem, powiedziałbym, też zachowań boiskowych jest w stanie w jakiś sposób, może nie tyle zastąpić, bo takiego piłkarza oczywiście nie da się zastąpić, ale w jakiś sposób go przypomina. Natomiast czy jest taki piłkarz przebojowy, czy jest taki piłkarz, który tak potrafi hasać właśnie po bokach? No trudno, trudno tak naprawdę o to i wydaje mi się, że jednak taka wyrwa w reprezentacji Polski będzie. Tak samo jak pamiętajmy, że po zakończeniu kariery przez Łukasza Piszczka nie mamy tak naprawdę piłkarza o podobnym potencjale, podobnych umiejętnościach właśnie na jego pozycji, więc myślę, że pomimo tego, że Kuba już jakiś czas nie gra, oczywiście tak jak powiedziałem, też jego karierę reprezentacyjną w dużej mierze zahamowały kontuzje też, które miał kilka istotnych, ale na pewno będzie niezwykle ciężko go zastąpić na dłuższą metę i trudno znaleźć takiego zawodnika, który gdzieś równie dobrze wpasowywałby się i pasował przede wszystkim kolejnym wszystkim selekcjonerom. Kuba dzisiaj też podkreślał, że on to reprezentacja, że on zawsze jednak dla tej reprezentacji dawał wszystko i czuł się po prostu związany z reprezentacją Polski, że dla niego to zawsze była najważniejsza drużyna. Myślę, że jutro będzie naprawdę wzruszający moment, dużo łez poleje się nie tylko właśnie u Kuby, ale myślę też w wielu polskich domach. Oczywiście życie też nie znosi próżni. Wracając do i pewnie pojawią się kolejni idole, o Kubie Błaszczykowskim będziemy zawsze pamiętać. Natomiast jeżeli chodzi o jeszcze jutrzejszy mecz z Niemcami, to może ja wam powiem, jaką reprezentację chciałbym jutro zobaczyć. Na pewno reprezentację walczącą z zębem, robiącą wszystko, żeby zniwelować jakieś ewentualne różnice w umiejętności, przede wszystkim jeżeli chodzi o grę zespołową, bo jak wiadomo, Niemcy to zespół grający bardzo szybko, zespołowo, technicznie, więc myślę, że ma to też duże znaczenie. My musimy gdzieś poszukać w sobie tej waleczności, ale mamy też chyba umiejętności czysto piłkarskie, żeby spróbować się Niemcom przeciwstawić, szczególnie jeżeli popatrzymy na to, że mamy mistrza Włoch Piotra Zielińskiego w środku pola, który powinien dać sporo jakości. Na pewno będziemy też mocno przyciskani. Myślę, że ten mecz będzie wyglądał tak, że to jednak reprezentacja Niemiec będzie przede wszystkim prowadzić grę, że to reprezentacja Niemiec będzie drużyną atakującą, że to reprezentacja Niemiec, myślę, będzie miała jednak o to jedno, dwa tempa szybszą piłkę, bo tak Niemcy grają, chociaż oczywiście trzeba powiedzieć, że też bardzo mocno zawiedli w Katarze podczas ostatnich Mistrzostw Świata i tutaj Hansi Flick w Warszawie mówił o tym już, że dla nich każdy ten mecz towarzyski, który grają, bo przecież przypomnijmy, Niemcy będą gospodarzami Euro 2024, będzie szalenie istotny, bo to jest właśnie budowanie tej formy, to jest budowanie niezwykle ważnej tutaj też pewności siebie. Pamiętamy, jak my byliśmy w tej samej sytuacji, kiedy organizowaliśmy Euro 2012 i też nie mogliśmy grać tych meczów o punkty. No, nam to wyszło średnio, jak pamiętamy, czy słabo wręcz za Franca Smudy, więc jakby Niemcy wiadomo, że też tego się obawiają. Bardzo dużo dziennikarzy też niemieckich przyjechało do Warszawy. Myślę, że ich jest tutaj no, co najmniej kilkunastu, jeżeli nie więcej, więc widać, w jaki sposób właśnie reprezentacja Niemiec jest ważna dla tamtejszych dziennikarzy, dla tamtego społeczeństwa. Zawsze o tym mówię i tak patrzę po zainteresowaniu, to rzeczywiście niemieccy dziennikarze lubią jeździć ze swoją reprezentacją, czy to siatkarską, czy piłkarską. Sam trening, tak jak już powiedziałem, macie tutaj na żywo obrazki z treningu reprezentacji Polski. Podajemy, myślę, że jako jedni z pierwszych, jak ten trening wyglądał, więc naprawdę są to absolutnie gorące materiały. Subskrybujcie, lajkujcie kanał Ciągnął po oczach, tylko tutaj jesteśmy najbliżej reprezentacji Polski. Jesteśmy też na TikToku, na który serdecznie zapraszam. O właśnie, Fernando Santos. Powiem szczerze, że był przez chwilę tutaj na pierwszym planie tego naszego treningu i powiem szczerze, że był dzisiaj, ja nie powiedziałbym, że był aż tak super pewny siebie. Widać, że bardzo mu zależy też na dobrych występach reprezentacji, ale też był taki, powiedziałbym, przez moment na konferencji prasowej gdzieś wycofany wobec dziennikarzy, gdzieś się zasłaniał pewnymi maskami, pewnymi kalkami, co też świadczy o tym, że po prostu stara, tak mi się wydaje, że jest po prostu bardzo skoncentrowany na swoim zadaniu. Subskrybujcie, lajkujcie kanał Ciągnął po oczach, bardzo proszę, tylko tutaj możemy być najbliżej reprezentacji Polski, jak tylko się da. Gorące i świeże ujęcia z treningu reprezentacji Polski, jak to wszystko wygląda na żywo. Z PGE Narodowego jest kanał Cioną po oczach. Tak jak mówię, pełne skupienie reprezentantów, pełna koncentracja na zadaniu, zadaniu niełatwym, bo przypomnijmy, jeżeli rzeczywiście, nie daj Boże, ale oczywiście tak może być, gdyby się tutaj nam przydarzyła wysoka porażka z Niemcami, jakaś strata punktów z Mołdawią, to wiemy, że będzie to bardzo taki zimny prysznic i dla opinii publicznej, która też jest ostrożna wobec tej reprezentacji. Nie ma jakiegoś oczywiście hura optymizmu czy jakichś wielkich nadziei związanych, szczególnie, że sami piłkarze ostudzili nasz występ, nasze, powiedziałbym, oczekiwania po meczu z Czechami w Pradze, gdzie rzeczywiście te gongi dostaliśmy bardzo, bardzo szybko i niestety no, gdzieś te nastroje w narodzie troszeczkę oklapły. Subskrybujcie, lajkujcie kanał Cioną po oczach. My tutaj dla Was jesteśmy zawsze najbliżej reprezentacji Polski, jak tylko się da. Staramy się Wam pokazać wszystko jako pierwsi albo jedni z pierwszych, dlatego że zależy nam na tym, żebyście mieli najświeższe informacje, jeżeli chodzi o trening, w ogóle jak prezentują się nasi kadrowicze. Jest z nami Jork Plewka, pozdrawiam Cię, Jork, witam serdecznie, z Wisła TV, też z Borka Wielkopolskiego, witam, witam. Jork, właśnie też specjalnie dla Ciebie, bo przecież dla naszych widzów z zagranicy staramy się też przekazać, jak wygląda praca reprezentacji Polski. Wiem, że wielu z Was ogląda kanał Cioną po oczach w różnych miejscach świata. No i to myślę, że też dla Was jest bardzo ważne. Nie wszyscy mają dostęp do polskich mediów, czy też do polskich telewizji, więc mogą też Państwo oglądać, kochani, za pośrednictwem kanału Cioną po oczach właśnie jak wyglądał ostatni trening przed meczem z Niemcami. Bardzo, bardzo zobaczcie, jak nasi też bramkarze są skupieni na swoim zadaniu. Podkreślam jeszcze raz słowo skupienie, bo myślę, że to jest też bardzo istotne, co cechuje naszych reprezentantów. Kuba Błaszczykowski teraz na pierwszym planie, no mówił właśnie o tym, że ten jeden trening to może być nawet za dużo. No jednak dał do zrozumienia, że przede wszystkim odczuwa skutki kolejnych kontuzji, które miał. Tych kontuzji, przypomnijmy, w karierze Kuby Błaszczykowskiego było naprawdę, naprawdę sporo. Ja pamiętam nawet też z taką jak ogromną ambicją, jak Wisła grała w eliminacjach Ligi Mistrzów i Kuba Błaszczykowski grał ze złamaną nogą niemalże przez bardzo długi okres meczu, no i nie chciał być zmieniony. Przypomnijmy wszystkie, ja nawet sobie wszedłem, słuchajcie, żeby przypomnieć urazy Kuby Błaszczykowskiego, no to coś niesamowitego, zerwanie więzadła krzyżowego, 623 dni, 66 opuszczonych meczów, uraz mięśnia 46 dni, złamanie palca 115 dni, uraz pleców 112 dni, przywodziciele 17, no bardzo, bardzo wiele tych kontuzji jednak miał. Słuchajcie, tak patrzę podczas jego kariery piłkarskiej, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15 poważniejszych kontuzji naliczył Transfermarkt, więc naprawdę tych kontuzji w karierze Kuby Błaszczykowskiego było naprawdę dużo i to myślę, że też jak się zastanawiamy, dlaczego już od pewnego czasu jakby nie jest też częścią reprezentacji Polski, no to myślę, że określenie, że przez kontuzję byłoby jak najbliższe prawdy, że jednak te kontuzje w dużej mierze zahamowały także jego powrót do Wisły i pod względem piłkarskim nie dał może tyle, co Wiślacy by się spodziewali, czy też kibice Wisły, a to wszystko nie ma znaczenia, bo jutro historyczny moment, po raz ostatni kibice reprezentacji Polski będą mogli podziwiać Kubę Błaszczykowskiego w koszulce biało-czerwonej. Według nieoficjalnych, a już prawie potwierdzonych informacji wciąż, bo wciąż to nie jest w 100% potwierdzone, Kuba Błaszczykowski zagra 16 minut, więc tyle minut zagra, ile po prostu jaki miał numer na koszulce, więc jakby tutaj jest to ustalone, chociaż też Fernando Santos nie chciał tego potwierdzić w 100%, jeżeli chodzi o Kubę Błaszczykowskiego. Myślę, że to są takie najważniejsze informacje. Jeszcze raz podkreślam, wystąpi jako kapitan reprezentacji Polski, co też myślę, że ma dla niego ogromne, ogromne znaczenie, że wybiegnie właśnie z tą opaską kapitańską w tym spotkaniu. Jak już powiedziałem, mnie Kuby Błaszczykowskiego będzie bardzo, bardzo brakować. Uważam, że takiego piłkarza charyzmatycznego nie mamy. Myślę, że był bardzo dobrym kapitanem.
reprezentacji. Tak jak powiedziałem, kilka wpadek z pewnością miał, ale nie były one jakoś aż tak wielkie. W sumie patrząc z tej perspektywy czasu, pamiętamy rozdmuchaną aferę biletową, inne sprawy, ale myślę, że nie miało to aż tak wielkiego znaczenia. Subskrybujcie, lajkujcie kanał Cioną po oczach, bądźcie z nami. Jutro gorące relacje myślę, że już od popołudnia na kanale Cioną po oczach. Oczywiście przygotowujemy dla Was bardzo ciekawe kulisy z tego spotkania. Będziemy w Mixzonie, będziemy na bieżąco i na gorąco nagrywać wypowiedzi zarówno naszych reprezentantów, jak i reprezentantów Niemiec. Subskrybujcie, lajkujcie kanał Cioną po oczach. Jedziemy oczywiście do Mołdawii, gdzie także postaramy się pokazać Wam i trening reprezentacji Polski, a także pozostałe wydarzenia związane właśnie z pobytem naszej kadry narodowej w Mołdawii, gdzie mam nadzieję zakończy się ten wyjazd z 3 punktami, bo to jest bardzo istotne, nie tracić punktów, jednak gdzieś umacniać się na tych miejscach gwarantujących awans do Euro 2024, bo wiecie, z jednej strony mówimy, że jest to grupa, z której nie można odpaść, ale z drugiej strony wiemy, że z każdej grupy można odpaść i z każdej grupy można po prostu nie wyjść najzwyczajniej w świecie i nie takie rzeczy się w futbolu działy, więc właśnie ta koncentracja, która jest u naszych reprezentantów, przypomnijmy, która większość jest już po sezonie, gdzieś myślami, myślę, że wielu z nich jest już też albo mogło być na wakacjach, to jednak tutaj tego nie było. Tutaj nasi reprezentanci po prostu do sprawy widać, że podchodzą bardzo, bardzo poważnie, ale oczywiście jak wszystko, zawsze weryfikuję boisko, tak i tutaj myślę, że to boisko zweryfikuje tak naprawdę, w jakiej dyspozycji są nasi reprezentanci. My już od dziś jesteśmy w Warszawie, jesteśmy do waszej dyspozycji, będziemy pracować właśnie na Stadionie Narodowym od wczesnych godzin popołudniowych, oczywiście live przedmeczowy, tuż przed meczem, gdzie podamy składy, gdzie podamy także w jaki sposób będzie grała polska reprezentacja. Zawsze to robimy tradycyjnie na kanale Cioną po oczach, a potem oczywiście gorące kulisy z Warszawy, gdzie pokażemy wszystko to, co działo się wokół meczu, ponagrywamy kibiców, więc myślę, że to będzie naprawdę fajna sprawa dla widzów kanału Cioną po oczach. Subskrybujcie, lajkujcie. Na dzisiaj to wszystko. Bądźcie z nami. Jeszcze raz dziękuję. Byliśmy na żywo dla Was ze Stadionu Narodowego. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Salut!